Na ulicy <clears throat> Oriona w Gliwicach mamy zmienioną organizację ruchu, mianowicie ulica Oriona od ulicy Toszeckiej, tutaj od skrzyżowania koło Biedronki, w kierunku Łabęd do chyba Saturnowskiej, o ile się nie mylę, jest, jest drogą jednokierunkową, właśnie w tym kierunku, w którym ja jadę. Lewy pas jest wyłączony, ograniczenie prędkości do trzydziestu oraz zakaz wyprzedzania. A jak widzimy, mimo wszystko pojazdy w przeciwną stronę jeżdżą i nie są to pojazdy y, służb odpowiedzialnych za, za remont. Tego na nagraniu nie widać, natomiast w przeciwnym kierunku są oczywiście ustawione znaki zakazu wjazdu, czyli powinno to wszystko być czytelne, jasne. Zresztą zjedziemy sobie tutaj do osiedla, to zobaczymy taką właśnie sytuację, jak będę wyjeżdżał. Wyjeżdżam właśnie z jednego z takich wjazdów do osiedla. Jak widzimy, nakaz skrętu w lewo. Jest znak zakaz wjazdu z prawej strony, czyli wszystko należycie oznaczone. Nie wiem skąd takowy problem, że w stronę przeciwną mimo wszystko znajdują się tacy, którzy, którzy jadą. No jest to pewnie efekt jazdy na pamięć, bo innej, innego wytłumaczenia na to, na to nie mam. Rozumiałbym, gdyby w przeciwną stronę właśnie jechały jakieś ciężarówki, które chociażby wywożą ten sfrezowany asfalt, tak? Gdzieś trzeba to pewnie po, powywozić, więc czy też dowieźć jakieś, jakieś materiały tutaj, więc to bym zrozumiał.